W dniu dzisiejszym nasi strażacy na zaproszenie Drogowego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego z Wrocławia e, uczestniczą w akcji prewencyjnej na drodze wojewódzkiej numer trzysta dziewięćdziesiąt pięć relacji Wrocław-Strzelin. E, wspólnie z ratownikami wspomnianej organizacji, a także między innymi funkcjonariuszami Wydziału Ruchu Drogowego Wrocławskiej Policji e, prowadzimy działania, które mają sprawić, aby kierowcy poruszali się po naszych drogach w sposób bezpieczniejszy. E, w przypadku naszych strażaków decyzja dotycząca udziału w tej akcji nie była trudna. Wojkowice, czyli miejscowość, gdzie aktualnie się znajdujemy, a także bezpośrednia okolica tej miejscowości, to miejsca, gdzie interweniujemy zdecydowanie zbyt często, ratując ofiary poważnych wypadków drogowych. Strażacy średnio w ciągu roku wspólnie z pozostałymi jednostkami O S P z terenu gminy Żórawina interweniują średnio przy trzydziestu do czterdziestu takich zdarzeniach. Niestety nie w każdym przypadku udaje nam się uratować wszystkich i stąd przede wszystkim nasza obecność tutaj.
No jak widać, ta akcja dzisiaj po reakcji kierowców jest, przynosi jakieś skutki, rezultaty, bo zwalniają, myślą nad tym, zatrzymują się, oglądają, co się dzieje. Takie akcje być częściej robione przez policję, Straż Państwową i różne te podmioty ratownicze. Ogólnie no, cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział.